Ale fajnie, nie każdy się dzieli tym, jak to jest, bo może akurat ktoś znajdzie coś, co, co, co będzie jego. Chciałabym zapytać, kto zaczął czytać książkę, którą dostał i czy, czy znalazł coś fajnego w tej książce?
Grzesiek.
Dla ciebie?
Ty już nie wtrącaj się. Ty nie wtrącaj się, Grzesiek, ty Grzesiek. Ty zawsze komedii narobisz. Ty to taki człowiek jesteś, ty kurwa wszystkich przekręcasz nie wiadomo co.
Czy Wojciech Korbo może
Zamknij to du... kurwa wreszcie. I przepraszam, widzicie, on już znów przekręca, że jakiś Grzesiek.
E,
Jak to był Paweł.
nie wiem, czy to na nasze spotkanie dokładnie miał być pan, ale...
No właśnie, nie wiem.
<laughs>
Okej.
No, ale... <laughs>
Nie, tak, ja zacząłem czytać. W połowie jestem.
Dobranoc, dobranoc, już pora spać, słoneczko zaszło. Dobranoc, dobranoc.
Witamina, której człowiek nie wytwarza, którą musi pobrać z jedzenia. Tutaj kompletna, z tłem biologicznym, naturalna w stu procentach, a więc w całości przyswajana. Kolagen z kolei to podstawowy...
O, jakie,
Proszę pana, skąd się jest takim rzeczy?
Pan Wojtek, proszony o
jakie to dobre.
Ohydny.
wyciszenie,
Ohydny.
o wyciszenie swojego mikrofonu.
Proszę pana.
Dziękuję.
Proszę pana, ja nigdy alkoholu nie piłem i nie, nie spożyłem.
Nie pijesz, o! O!
To możemy posłuchać. Ja się teraz też napiję, ale wody.
A tu butelki pochował, kurę, i puszki.
Proszę pana, yy, a ja mogę powiedzieć na pana, że pan jest, chodzisz na kur...
On nie pije nigdy. O.
I chodzisz pan na kur...
Możesz panu wyciszyć?
Proszę nie przeklinać.
Chodzisz pan na kur...
A ty jesteś gej.
Kur...
Nie będziesz mi znów na film pier...
O, proszę pana.
kurwa kutasie pier... kurwa komunistyczny chuj.
To człowiek na mnie mówi różnie.
Tak, a ja nagrywam, a ty kurwa przeklinasz.
Marysia, puszczaj mikrofon.
Psie jeba.
Nie chcę, to się połączył.
Dobra, na razie.
Jak pan zadzwoni?
No, ciekawy mieliśmy przerywnik, po raz pierwszy mnie to spotkało. <laughs> Czyli nawet online zmagamy się z różnymi wyzwaniami, słuchajcie, ale spokój oczywiście zachowujemy. Idziemy dalej. <laughs> Słuchajcie, kolagen, kolagen, który jest naszym podstawowym białkiem, z którego jesteśmy w trzydziestu procentach zbudowani, bardzo potrzebny.
Te zmiany nie są po to, żeby coś pogorszyć, tylko te zmiany są po to, żeby nam wszystkim polepszyć działanie.
Takie ludzie to dla mnie to są ludzie psy i szczury. Oni nie dają się do życia. Całe te ogółem odpie się ode mnie.
A to Wojtek to chyba nie jest od nas, Michał. Możesz śmiało pana Wojtka.
Mm-mm.
Goliłem. Musiałem szybko to robić.
Witam.
To perfumy?
Dobrze. To, yy, to będzie... A, jeszcze pan Radosław się łączy. Już chyba jest.
No, panie Radek wrócił w przerwie.
Aha. Okej.
No dobrze.
Dobrze. I taka, taka prośba, że żeby też innym nie przeszkadzało, to ewentualnie wyłączyć mikrofon. Zawsze go można będzie włączyć, jak, się, jak będzie coś do powiedzenia. Ale w takim największym uproszczeniu y, można by przyjąć dla swojej wiedzy, że nie upadliśmy my jako osobowości. Tak, to nie o to chodzi. Chociaż my oczywiście upadamy.
I serdecznie gorąco Was pozdrawiam.
Upadamy jako ludzie.
O i
Witamy, witamy.
moją przyjaciółkę, która wysłała mi zdjęcia, jak była naga, roz...
Panie Wojtku, my już zaczynamy, także jakby pan mógł z tą nagością mógł nam tutaj <laughs> darować sobie te uwagi.
ta nóżkami te i było widać gniazdo jej
Wyciszyć, pa, panie ten.
Panie Wojtku, proszę się nie gniewać, ale
erotyczna, bardzo cycuszki trójeczka. Ja bym ją wziąłbym
to nie da rady.
Jest, jest Polska biało-czerwona.
ją po prostu czekoladą całą bym usmarował.
Dobra.
Leczymy kilka dni, potem odstawiamy te kropelki, kropelki się przeterminowują, wyrzucamy.
Wymaluje się, y, tapety nałoży i pan całujesz. Wiesz, co pan całuje swoją żonę? W tapetę, w klej ten.
O.
Bo jak zajdź pan do łazienki, do żony, ile tapety stoi.
Tutaj coś chyba jakieś w tle
To na ścianę jak klei się tapetę, to klei tyle się nie daje, jak na twarz łożą kobiety sobie, że nie ma gdzie pocałować, całujesz w co?
są tutaj głosy. Teraz spróbuję wyciszyć.
W chemię, a później, o ja chory, oj panie doktorze, o ja chory, bo mnie serce zabolało.
Jedną chwilkę.
A chuj tobie nie zabolało.
E, więc, e, tutaj się rozproszy, <laughs> rozproszyłam. E, w związku z tym, że mamy tutaj e, dwieście pięćdziesiąt takich kropelek e, i taki, taki olejek powiedzmy kosztuje około stu, stu, stu paru złotych.
Osoba, która przy niej stoi, to pozwala na to, żeby ta emocja się z nas uwolniła. Co jeszcze mówi nam smutek? Smutek mówi o tym, że żeby kontemplować, medytować. Smutek nam daje taką przestrzeń w sobie.
On
Smutek nam daje taką przestrzeń w sobie, żeby, żeby mieć na to.
Płakałem się,
Pięknie. To czyli się uwalnia ten smutek. Super. Okej. Pozwól sobie, bo to właśnie o, o tym to jest, żeby nie oceniać tych...
bo wiem, że on może być tak.
Mhm.
Chcę, żeby on żył.
Mhm.
No trzymaj to się. Widzicie, jak to jest.
Okej. Okej. To proszę, to, to dla ciebie ho'oponopono, żeby po prostu łatwiej ci się ten smutek uwalniał. Przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję, kocham cię.
Byłem i w Krakowie, w Koszalinie, w Gdańsku, w Warszawie, na Białorusi byłem, byłem w Wilnie, no i nie widziałem tam ziemi okrągłej, tylko jest ziemia płaska, płaska zawsze, bo jeżeli byłaby ziemia
Okej, ja bardzo przepraszam pana Krzysztofie, żeby było...
okrągła, to musiałaby się wyginać. Tak jak ten zeszyt, co ja teraz wyginam, o, o.
Wiktoria, zatrzymaj tego pana. Okej.
To z tej strony, o, ludzie by od razu spadaliby. Bum, bum, bum robiliby. O, to jest ziemia. Przypuśćmy. I każdy mówi, że ziemia jest okrągła.
Widzę, że mamy dzisiaj ciekawe, ale to nie jest o ziemi, panie Krzysztofie.
Jak się okrągła? Nie. Płaska. Bo jeżeli ziemia byłaby taka, to tu ludzie pod spodu, gdzie teraz zeszyt, spadaliby. Nie spadnie, a nie z tej strony, bo człowiek idzie normalnie, o. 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 To, panie redaktorze, pan coś pomylił, panie redaktorze. Ziemia była płaska, jest płaska i pozostanie płaską, bo nigdy ziemi okrągłej nie ma.
I tak się tylko wyciszyć.
Okej.
Samo rozumienie jest okej, ale to nie wystarczy, więc trzeba zbudować pewien nawyk. I, i po prostu, jeżeli ten nawyk po prostu, no to wszystko. Już no, nie mam więcej nic do dodania na ten temat.
Ja mogę powiedzieć coś na ten temat, że po prostu ja na ten temat nic za bardzo nie mogę powiedzieć.
Aha. Okej. Dobra. Czy ktoś ma jakieś pytanie na ten temat albo nie na ten temat? Możemy zmienić temat, okej, Darek.